Co nawiedzicie, jakie miejscowości?
Dzisiaj w planie jest przejazd, jazda non-stop. Na jutro rano mamy wszystkie autokary, się zatrzymujemy w Padwie. 6:15 mamy mszę w Padwie i jedziemy na nocleg w okolice Rzymu.
Ile kilometrów przejdziecie? Ile będzie w nogach, w kołach?
W kołach do jutro do Padwy, tak jak się nie mylę, jest około 1300 i później jeszcze zostanie 700 jeszcze do hotelu dojechać.
Ile autokarów jedzie?
10 autokarów.
Wyruszacie do Rzymu z naszej rzeszowskiej katedry, która przed 20 laty gościła sługę Bożego Jana Pawła II, który przy katedrze wyniósł na ołtarze świętego Józefa Sebastiana Panczara, biskupa przemyskiego. On, który z naszej rodziny polskiej wyniósł na ołtarze około 150 błogosławionych i 7 świętych, w najbliższą niedzielę zostanie wliczony w ich poczet. Pan nasz Jezus Chrystus niech będzie przy was, aby was bronić, niech będzie przed wami, aby was prowadzić, niech będzie za wami, aby was strzec, niech będzie z wami, aby wam błogosławić. Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego niech zstąpi na was i pozostanie na zawsze z wami.
O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łód. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca, młodego zapałem, mych kropli potu i samotności.
On kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś
Znajdujemy się na placu Świętego Piotra w Watykanie. Jest sobota, minęła godzina 10, a więc dokładnie za 24 godziny odbędą się tutaj uroczystości beatyfikacyjne Sługi Bożego Jana Pawła II. Za mną widać potężny wizerunek papieża Jana Pawła II, charakterystyczny z jego krzyżem oraz duży napis Spalancate le porte a Cristo, a więc otwórzcie drzwi Chrystusowi.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Obejmuje pielgrzymów katedralnych, właściwie z całej diecezji, których pan Heniu grupuje. Dorosłych, młodzież, dzieci. Obejmuję przedstawicieli samorządów, bo są przecież wśród nas właściwie cały Urząd Marszałkowski, bo i z panem marszałkiem, i z przewodniczącym, przewodniczącą, i wicemarszałkami. Widzę Rzeszów w Rzymie. Rzeszów w Rzymie. Witam was wszystkich jak najserdeczniej. To przecież jest nasz dzień dzisiaj. Gaude Mater Polonia.
Jak oto płynie czas, za rok, za dzień, za chwilę, razem nie będzie nas. Za rok, za dzień, za chwilę, razem nie będzie nas. I nasze młode lata odpłyną
szybko w dal, a w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal. A w sercu pozostanie tęsknota, smutek, żal.